Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, na dzisiejszą niedzielę Kościół przeznacza tę Ewangelię, w której mowa jest o łodzi, w której razem z Panem Jezusem są uczniowie. Ta łódź tutaj i w innych przypadkach często jest symbolem, jest obrazem Kościoła Świętego. Wiemy o tym, że to właśnie Kościół jest tą łodzią, na której uczniowie są razem z Chrystusem Panem i ta łódź jest targana wiatrami, nawałnicami przez całą historię Kościoła. Łódź Kościoła utrzymuje się i płynie naprzód, ale jest targana właśnie różnymi nawałnicami, czy to prześladowaniami, czy to nękaniem Kościoła, czy odbieraniem Kościołowi tych praw, które Kościołowi z natury się należą, jako instytucji założonej przez samego Pana Jezusa. I nie trzeba o tym wiele mówić. Znamy dobrze, wiemy dobrze, że ta sytuacja ma miejsce także obecnie, kiedy Kościół jest targany różnymi nawałnicami, kiedy fale próbują zalać tę łódź, fale błędu, który jest obcy Kościołowi, błędu, który jest obcy wierze katolickiej, próbują wtargnąć do łodzi Chrystusowej, aby ją zatopić, aby jeśli to możliwe, ją zatopić. Ale to nie jest możliwe, dlatego że na tej łodzi jest Pan nasz Jezus Chrystus. I wśród tych przeróżnych problemów, przeróżnych błędów, które można by wymieniać i tutaj noc by nas zastała i nie wymienilibyśmy tych wszystkich błędów, które atakują Kościół Święty, ale warto zwrócić uwagę na taki błąd, o którym się często zapomina, a który dotyczył najpierw świata i o nim pisał nasz święty patron naszego bractwa, święty Pius X, który między innymi w swojej encyklice o Grzegorzu Wielkim, Iucunda Sane, wspomina o tym, że świat współczesny odrzucił zupełnie życie nadprzyrodzone. Zapomniał o tym, że poza tą rzeczywistością, którą można zobaczyć zmysłami, którą można poznać zmysłami, poza tym światem materialnym, jest jeszcze świat duchowy, o wiele ważniejszy i nie mniej rzeczywisty. I to odrzucenie życia nadprzyrodzonego jest przyczyną wielkich tragedii, przyczyną tego, że wielu ludzi niestety idzie na potępienie. I problem jest wielki dla naszych czasów, że ten błąd odrzucenia życia nadprzyrodzonego nie dotyczy już tylko tych, co są na zewnątrz, tych świata, który zawsze był i pozostaje wrogi Bogu i Kościołowi. Ale niestety i Wśród ludzi, którzy nazywają się ludźmi Kościoła, wśród hierarchów Kościoła, niestety musimy to ze smutkiem stwierdzić i z pewnym przerażeniem, tak jak ci uczniowie w łodzi, że wydaje się, że giniemy, że Kościół Święty jest zatapiany, bo ten błąd rozpowszechnił się także właśnie wśród hierarchów, hierarchii Kościoła wszystkich szczebli. I głosi się, próbuje się przekonać ludzi, katolików, że można żyć tak, jakby tego życia nadprzyrodzonego w ogóle nie było. Tak jakby najważniejsze było, co nas spotyka tylko na tym świecie, aby nam było dobrze tylko na tym świecie w doczesności. I rzeczywiście to przerażenie uczniów jest dość zrozumiałe. I także my, jako uczniowie Chrystusa, myślę, że często może nas ogarniać przerażenie z powodu tego, że wydaje się, że zło zwycięża, że zło bierze górę i że rzeczywiście te fale tak bardzo wtargnęły do łodzi Chrystusowej, te fale błędu, że ona się już niedługo zatonie. Ale zobaczcie, drodzy wierni, że Pan Jezus, zbudzony przez uczniów, mówi do nich: czemu jesteście bojaźliwi, małej wiary? Kościół Święty od zarania, od początku swojej historii, wobec takiego przerażenia, wobec zła, zachęcał swoich członków, zachęcał wiernych do zachowania spokoju i ufności w Bożą Opatrzność. Bo Boża Opatrzność nie opuszcza Kościoła, nie zdrzemnie się i nie odpoczywa ten, który czuwa nad Izraelem, czytamy w Księdze Psalmów. I wiemy, że ten Izrael Starego Testamentu, lud wybrany Starego Testamentu, był tylko obrazem tego ludu wybranego Nowego Testamentu, Kościoła Świętego. A zatem Pan Bóg nie zdrzemnie się, nie odpoczywa, ale czuwa nad Kościołem, aby on nie zatonął. Dlatego i my jesteśmy wezwani, abyśmy odnowili w sobie tę ufność w Bożą Opatrzność. Bo rzeczywiście czasami wydaje się, jakby Pan Bóg spał, zwleka czasami z interwencją bezpośrednią w historię świata i Kościoła ze względu na jakieś może nam nieznane dobro, aby inne dobro mogło się ukazać. Dlatego my cierpliwie powinniśmy czekać na Jego interwencję, ale nie ustawać w modlitwie, nie ustawać w tym wołaniu, również z psalmistą, który w innym miejscu woła: ocknij się, dlaczego śpisz, Panie? Nie odrzucaj nas na zawsze. I to nasze ciągłe wołanie, nasza wierność w modlitwie Za Kościół, o prawdziwą odnowę Kościoła w duchu tradycji jest tak bardzo ważna. I Pan Bóg to tych modlitw naszych wysłuchuje. A kiedy, jak i zechce zainterweniować, to już należy do Niego i do wyroków Jego opatrzności. My bądźmy wdzięczni Bogu za to, co mamy. Bądźmy wdzięczni za to, że w nas On zechciał obudzić troszkę to życie nadprzyrodzone, obudzić naszą uwagę i zwrócić nas ku Niemu, ku temu życiu nadprzyrodzonemu. Bo każdy, jak święty Augustyn bardzo nam dopomaga, bo kiedy komentuje Ewangelię, która jest przeznaczona na tę niedzielę, zwraca uwagę także na interpretację taką osobistą tej Ewangelii, że każdy z nas, każda dusza jest świątynią Boga, która żegluje i nie tonie, jeśli myśli prawidłowo. Co to znaczy, jeśli myśli prawidłowo? No jeżeli jest w tej duszy Pan nasz Jezus Chrystus, bo to On jest prawdą i to On, jeżeli pozostajemy Jemu wierni, to nasze myśli są prawidłowe, to znaczy zgodne z Jego jedyną, odwieczną, niezmienną prawdą. I także naszym życiem, naszą duszą targają, jak tą łodzią, przeróżne zawieruchy. Czy to niepowodzenia, czy to choroby, cierpienia, obiektywne przeciwności, a jednak i Chrystus w tych różnych przeciwnościach czasami zdaje się spać. I co to znaczy, że Chrystus śpi, pisze święty Augustyn? Że po prostu zapomniałeś o Nim. Obudź Chrystusa, przypomnij sobie o Nim, aby Chrystus czuwał w tobie. Myśl o Nim. I te słowa przypominają nam i zwracają naszą uwagę, że niestety tak często i w naszym życiu się zdarza, że mimo że żyjemy, staramy się żyć wiarą, żyć Chrystusem, to jednak tak często zapominamy o Nim. I w naszym codziennym życiu, w naszej codzienności przez to tak często grzeszymy. Bo gdybyśmy przecież zawsze mieli na myśli Pana naszego Jezusa Chrystusa, gdybyśmy rzeczywiście o Jego prawie rozmyślali dniem i nocą, to trudno byłoby nam zgrzeszyć. A jednak tak łatwo odbiegają nasze myśli, uciekają od tego ciągłego życia w Jego obecności. Dlatego przyjmijmy dzisiaj na nowo to wołanie świętego Augustyna, to wezwanie, abyśmy odnowili w sobie tę myśl o Bogu. W tym pomaga nam, jest naszą niezawodną pomocą Najświętsza Maryja Panna, o której czytamy w Ewangelii nieraz, że ona zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. To niepokalane serce Maryi rozważa sprawy Boże cały czas, rozmyśla o swoim Synu, O Panu Jezusie. I także my jesteśmy do tego wezwani, aby to serce naśladować, rozważać to, co On dla nas uczynił, Jego życie, Jego wcielenie, życie, mękę, śmierć, zmartwychwstanie. Z jednej strony to, co dla nas zrobił, aby w nas obudziła się wdzięczność za te wszystkie Jego dzieła i rozmyślać o Jego prawie, o tym, co On nam nakazuje, czego nam zakazuje, z miłości przecież wielkiej do nas, abyśmy według tego prawa mogli układać całe nasze życie, aby to Jego prawo było jedyną zasadą naszego życia, naszego postępowania, wszystkich naszych decyzji, nie tylko tych wielkich, ale tych prostych, drobnych decyzji codziennego dnia, które, jeżeli je będziemy stopniowo dopasowywać do Bożego prawa, to i całe nasze życie stanie się miłe Bogu, stanie się miłe Bogu, tak jak życie Najświętszej Maryi Panny. Niech ona wyprasza nam te wszystkie potrzebne łaski, niech nam da tę łaskę, uprosił Syna tę łaskę, abyśmy we wszystkim Jemu się podobali. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.